Tym razem pokażę Ci mega prosty i efektywny sposób na porównanie danych, które są w dwóch kolumnach. Będę chciał wiedzieć, które z tych wartości, które są w kolumnie B, są również w kolumnie E i na odwrót, które z tych w kolumnie E są w kolumnie B. Do dzieła! Ten sposób, który Ci pokażę, jeszcze zweryfikuje, ile razy taka wartość występuje. Użyjemy do tego celu funkcji licz kropka jeżeli, bardzo niedoceniana w takich sytuacjach funkcja. Wiele osób robi to funkcją wyszukaj pionowo. Ja uważam, że licz jeżeli jest lepsza. Dlaczego? Bo powiemy tej funkcji, aby przejrzała wszystkie dane z tej drugiej listy, z tej drugiej kolumny, F cztery, aby zablokować ten zakres, średnik i teraz jako kryterium podam ten element z tej pierwszej listy, przy którym się znajduje. W ten sposób mówię Excelowi, policz, ile razy ten element stąd występuje w tych danych tutaj. Więc dzięki temu będę wiedział, czy on tam jest, a jeżeli będzie, to będę wiedział, ile razy jest. I to cała robota. Zamykam nawias, zatwierdzam enterem, kopiuję do samego końca w dół. zero mówi, że takiego elementu nie ma. Ta dwójka tu mówi, że taki element tam jest i to dwukrotnie. I to samo zrobię dla drugiej listy, dla drugiej kolumny. Ustawiam się przy pierwszym elemencie i również użyję funkcji licz jeżeli. Powiem tej funkcji, aby jako zakres wzięła wszystkie dane z tej pierwszej kolumny. Zaznaczam ten zakres z tymi produktami z pierwszej kolumny. F cztery, aby zablokować adresy tego zakresu, średnik, a jako kryterium element z tej drugiej listy, ten pierwszy, przy którym się znajduje. Zamykam nawias, zatwierdzam enterem i kopiuję do samego końca w dół. Również mam informację, czy dana wartość tam występuje w tej pierwszej liście oraz ile razy występuje.